A ten uszat w więzieniu to co?
To był nieszczęśliwy wypadek.
Srata tata.
Telefon oraz internet mobilny. Wszystko za 99,90. Vectra. Dajemy więcej.
Młody naukowiec napisał też specjalny program komputerowy do sterowania.
Выключай. И не кричи, пожалуйста.
Достала!
Не кричи!
Выключу!
Я
Kalekę kopiesz, inwalidę, ty!
Lojalność. Nie dziwię się, że za nagrodę zrobią wszystko. Gotowe są.
Polsat Sport Ekstra i Polsat Sport. To po prostu strzał w dziesiątkę. Poczuj zastrzyk adrenaliny.
Wodą.
To obraz z flegmem. Łatwizna. Używa się do tego dużego harkola.
And Dr. Dre said, "Nothing, you idiots. Dr. Dre's dead. He's locked in my basement. Feminist women love him and
Dla pozorów. Bardzo mi ta praca odpowiada i nie chciałbym jej stracić. To co...
Wysiadaj. Nic ci nie jest?
9,99.
Telekomunikacja Polska.
Kilatowe jest o 99% czystsze niż samochodowe i emituje o ponad 40.
Юль, ты меняешься, да, конечно, ты меняешься. Да вообще себя вчера видела, да как будто бы ты сцепилась, блин, зубы скалила и
O, nowy pakiet z wyjątkową ofertą filmową w najlepszej cenie na rynku. Cyfra Plus. Jedyna taka telewizja.